Przypieszyli do Betlejem
Msza Święta w pierwszy dzień peregrynacji jest centralnym punktem, dlatego ciesząc się Twoją obecnością, proszę, byś przewodniczył tej naszej najważniejszej dziś modlitwie przed ikoną Świętej Rodziny. Proszę Cię też o Słowo Boże, żebyś do nas skierował i na końcu Eucharystii o pasterskie błogosławieństwo. Witam wszystkich obecnych na Eucharystii i zapraszam do wspólnej modlitwy, przez którą chcemy jak najpiękniej uczcić Świętą Rodzinę z Nazaretu i powierzyć jej opiece nasze rodziny i naszą parafię.
Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Wpatrujmy się w tą ikonę dziś i jutro. Zweryfikujmy swoje postępowania w domu. I oby nikt w naszym domu nie zapytał, dlaczego jesteś taka smutna? Przecież jestem twój mąż, twoja żona, twoje dziecko. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.